Przy okazji tak się rynek prezentuje. Idziemy poszukać maszkarona najnowszego, tego przy Bimie. Tu są choinki z życzeniami. Pan sklep sobie zrobił ozdoby. I oczywiście idą tam, gdzie ja chciałem nagrać ten wagonik. Ludzie. Mamy ciuchcie, nie było jej chyba jeszcze nigdy. W środku nawet kierownicy nie ma. Krzesełek nie ma. Takie bombki. Idziemy tego maszkarona zobaczyć. Nie wiem, czy mówię najnowszego. Jednego z trzech. Przykładowo życzenie to też zobaczymy. Może będzie. Na tej nie ma. Na tej też nie. Może się już zmyły. Tron. Wiem, że na niektórych były. Przedszkole, przedszkole. No to może w tamtym roku. Idziemy. Tu mamy ten placek, co zazwyczaj są parasolki wywieszone. I tym razem są ozdoby świąteczne. A nie, tam mamy ozdóbek trochę. I tu jest ten plac rybny. Stąd się pewnie zacznie pochód Trzech Króli jutro. Albo z innej uliczki. Jedziemy koło tej Bimy, gdzieś będzie ten maszkaron. Szukamy, szukamy. Prawdopodobnie po drugiej stronie muru. Ślisko. Tam rower ładnie przyozdobiony. Przy okazji.
Mural z bocianami coraz bardziej się niszczeje. Ciężko tu przejść w ogóle. Bima. Gdzieś tu powinien być. Po drugiej stronie muru. O, tu go daj. Myślałem, że będzie w innym miejscu. Jest najnowszy. Tak się prezentuje. Jeszcze szalik ma jakiś. Jeden jest jeszcze blisko, to pójdziemy do niego. Z tych no, starszych. Chodźmy. Myślałem, że będzie właśnie tutaj, gdzieś z tej strony muru. Tutaj, a okazało się, że tam. Podobno ma być ich jeszcze więcej. Ciekawe, gdzie je upchają. Jakbym był sam, to bym zaliczył wszystkie te nowe maszkarony, ale jestem ze znajomymi, to oni nie chcą. I tam siedzi na rogu. To było fajne drzewo wielkie, ale się złamało. Tam jest ten pokurcz mały. Generał Józef Bem. Ten mural dość ładny. Ławka Niepodległości, czy jakoś tam. I mamy żywiołaka. Tabliczka oczywiście przepadła. Ale jest.
Jak ktoś będzie jeszcze w drodze powrotnej, to się pójdzie. No i mamy po drodze, w drodze powrotnej jeszcze maszkarona strażnika. Też w szaliczku. Czapka zgubiona, znaczy rękawiczka, kłoń i choinka i reszta powierzy. Tu jestem na deskorolce i Sofia jest taka przyozdobiona ładnymi ozdobami. Tu są dwa konie, ale nie zaświecone. I maszkaron w tym szaliczku. Łokietek. Hm. Tutaj są pisarze. Zawsze mnie ta kaczor cieszy. Często go gładzę po dziubie. W tych skrzynkach coś było, czy nie było, bo nie pamiętam. Chyba coś tam było. Znowu mamy Sofię. Fontanna nieczynna. Znicz się nie pali. I ze zwiedzania chyba tyle, chyba że jeszcze maszkaron pod teatrem. Jeszcze mamy tutaj teatr. W fontannie rośnie sobie szajur świecący. Oczywiście szczyle przyszły. To sobie nie nagram. Całe szczęście poszli ekspresowo. Jest bombka szczęścia. Tam teatr i maszkaron ostatni na dzisiaj. To jest duch teatru pod teatrem w szaliczku biało-czerwonym.
I ogólnie taki widok. Barierki tu wsadzili, że cały ten kwadrat garnęli. I tyle na dzisiaj, chyba że coś w parku jeszcze nagram. No i jesteśmy w parku. Oprócz tego, że chodniki są śliskie, to nic ciekawego. Wodostrysk z lwami. Oczywiście nie chodzi, bo jest zima. Zobaczymy, co tam w parku sensorycznym. Pewnie dużo dzieci z górek będzie zjeżdżał. Ło. Też bym sobie zjechał, ale się nie myślałem, że będzie ślizgowo. No Boże. Trochę się zmachałem już spacerowankiem. No i mamy słynny park sensoryczny, co jedynie pachnie psim gównem w mojej opinii. Ale co poradzić? Co jest, to jest. Ciekawe, czy ludzie będą. Oczywiście, że są. Tu jest trochę trawy. I tak to się prezentuje. Z tej strony drzewem zasłoniłem sobie ludzi. No tak to się prezentuje z tej strony. Mamy słynną strzelnicę, do której młodzież butelkami z góry rzuca na sam środek. I oczywiście mamy dzieci, co se zjeżdżają z górki. Zrobiło się trochę luźniej. Graffiti brzydkie porobili na schodach. Zamiast coś ładnego narysować, to takie bazgroły. Nie jestem przeciwny graffiti, jak są ładne, ale bazgroły mi się nie, nie podobają. Mało trochę śniegu nasypało. Jutro ma deszczu nawalić, to wszystko pewnie stopnieje w ciągu dwóch dni albo wcześniej. Ciekawe, czy to jedyny śnieg w tej zimie. Schody mamy. I tyle. Tatry nie widać. Kościół z dwiema wieżami widać. Marcinkę widać gdzieś tam. No i fajnie. Spacerek udany.
Teraz grzańca się napić i do pracy. Na rano. Zapadła decyzja, że jeszcze pod Kantorię się przejdziemy. Przy okazji do Bema zobaczyć ta ptaszury. Łabędź jeden samotny. Kiwa głową. Mandarynki nie widzę. Pewnie jest tam w szopce betlejeńskiej. Przymarzło trochę. Kaczki się bawią. Łabędzia girę widać. Czyści się. Puszy na powietrze. Tutaj jesteśmy na Kantorii. Na razie ludzi nie widać. Śnieżku trochę jest. Napisali, że obiekt zamknięty, żeby nie odśnieżać i zaoszczędzić, żeby się ludzie nie potopili w rzece. Przymarzło trochę. Widać banie. Kaczek dzisiaj coś nie ma. Tam się Gemini chowa za drzewami. Szkoda, że nie ma jakiegoś mostu, żeby tam szybciej dojść, ale w sumie tak jest niedziela, to gówno by to dało. Ale przydałby się jakiś mostek, jakaś przeprawa. Może coś jest, tylko że trzeba byłoby tu pochodzić i po posprawdzać, ale nigdy nie było na to czasu ani ochoty. O, ten teren powinni też wydłużyć. Tę kantorię.
Piach niedawno był nasypany nowy. Ciekawe, czy by znalazł jakieś pierścionki, kasy lub cokolwiek innego. Raczej wątpię. O, już ludzie idą. Była chwila spokoju. Tu jest tak jakby przebieralnia. Dziwne, że tutaj te kostki nie, nie zamarzły, nie odśnieżyły się. Nie ośnieżyły się, czy coś takiego. No i w zasadzie tyle. Może jeszcze przejdziemy koło boiska. Tu jest normalne zejście, tu jest zejście dla inteligentów. Widzę, że boisko otwarte, to się można przejść. Zobaczyć. No i boisko jest trochę odśnieżone dla biegaczy. Płotki są nieschowane. Rzut młotem, czy co to tam jest. Jest ten tego zrobione. Stoi nadal. Lampy są. I w zasadzie nic ciekawego. Rowery miejskie chyba pochowali już. No i to mamy boisko zatentegowane. Skrót na basen też porobiony. Tam basen, ludzie się cieszą, bawią. Cena jest okrutnie nieokrutna. Okrutnie okrutna. Tam jest trening plenerowy. A tu placyk taki, co babie lato w tym roku jakoś przegapiłem, albo w ogóle nie było. Nie wiem. I mamy ten taki gaj drzewny, co drzewa już pozdychały. Posadzili nowe, ale nie, nie, nie za bardzo się chcą przyjąć. A z drugiej strony mamy domki do wynajęcia. Kulki. Tutaj się odbywają te babie lata i niektóre imprezy miasta. Nie ma za bardzo już co kręcić. Więc to chyba tyle.